Dobry wieczór, nerdy. Witajcie w nowym tegorocznym TLEFsie. Newsików może nie ma za dużo, ale pogadamy, co było w zeszłym i co będzie w tym. I gdzie ja jestem? Bardzo dużym echem odbiła się informacja o nadchodzącym bitewniaku Gundamowym. Wiemy nie za wiele, ludki będą około 5 cm, gra będzie na heksach, frakcje będą te same co w karciance. A, bo wychodzi karcianka też. Gdzie zresztą ludki będzie można zobaczyć chyba najwcześniej w jakichś pakach. I będą do wykorzystania jakoś w tej karciance, ale w niejasny sposób, podejrzewam, że po prostu tak dla ozdoby. Patrząc na zapowiedzi, dosyć poważnie podchodzą do karcianej sprawy z mistrzostwami i w ogóle. Natomiast nie wydaje mi się, żeby się u nas to jakoś przyjęło. Mówię teraz o bitewniaku, bo jako za przeproszeniem target nie będą miłośnicy samych modeli Gundamów, ich składania, bo te będą małe i tak jak pushfity GW z kilku części. Nie jest to też chyba jakaś atrakcja dla starych bitewniakowców, bo to i heksowe, i 5 ludków na krzyż, i tematyka dziwna. Widzę to jako odbiorców, znaczy miłośników jako takich Gundamów, jako franczyzy, czyli przede wszystkim serio pierdyliarda animek ciągnących się od zarania dziejów chyba od 79 i drugiego pierdyliarda komiksów i gier komputerowych. Generalnie rynek japoński pewnie bardziej. No i u nas jacyś weebus. Ciekawszym i newsikiem dla nas wydaje się zapowiedź polskiej edycji Bolt Action. War Factory wyda podręcznik główny, jakieś 400 stron, twarda oprawa, kolor i startery do tego. Zawsze fajnie, gdy się pojawia na rynku coś językowo dostępnego i alternatywa dla dominacji Jamesa. Mnie osobiście bardziej to, że zostali polskim dystrybutorem Two Thin Coats, bo przesiadłem się na nie jakiś czas temu, zresztą w warsztacie pokażę. I teraz jestem oficjalnym influencerem Coatsów na wschodnią Europę. Żartuję oczywiście. Resnova wypuściła już oficjalne zasady do nowego Warzone Eternal. Bardzo elegancki PDF, do którego link wrzucę pod filmem, choć w dziwnym, takim prostokątnym amerykańskim formacie. Zresztą sądząc po formacie, wielkości czcionki, to będzie takie bardziej kieszonkowe wydanie, mam wrażenie. Na koniec stycznia zapowiadają rozpoczęcie wysyłki ludków i innego staffu z Kickstartera. Jaram się, ale u mnie to trochę jest taka ostra sinusoida z tym, z opinią o Warzone nowym. Zobaczymy, jak przyjdzie, pewnie wtedy będzie zajaranie na pełnej.
Istotny news, nadchodzą Igrzyska Gier Bitewnych. To konwent skoncentrowany na bitewniakach i turniejach. Odbędzie się pod koniec lutego w Puławach. Linkacz, wiadomo, w opisie. Do tego dostałem od nich ludka, maskotkę imprezy do pomalowania Krasnala, którego można zobaczyć, jak masakruje malowaniem na streamie ostatnim i pewnie kolejnym. Do Conquesta wychodzą odnowione ludki do 100 Kingdoms z nowym obowiązkowym teraz w każdej frakcji dużym gościem i nowa frakcja niejapońskich demonów. Ci rycerze, tacy zwykli rycerze są bardzo kuszący, ale potem przypominam sobie, że mam Songa do malowania w tym stylu, jak mnie najdzie. Nadchodzące gry. Mantic zatizował, to jest totalnie polskie słowo, Kings of War Champions. Nie wiem, co to będzie, ale całkiem przypadkiem na pewno będzie podobne do Underworldsów. Malediction, bitewniak z zagrywaniem kart, można ściągnąć za darmo zasady do potestowania, jak i ludki do pogrania. Oczywiście linkacz. Zeogenesis, jak zapowiadają, skalowalny skirmish z kinetyczną akcją. Tu robiłem ruchy cudzysłowu w powietrzu. Co by to nie znaczyło. Wśród twórców m.in. Andy Chambers i Gav Trope. Też linkacza oczywiście dam na dole. Też są zasady. Fantasy wersja DBA, Debiles Fantasiares. Dziwna nazwa, ale skoro przeszedł Lefi Lampard kiedyś, to nie wnikam. Kickstartery. Blood on the Sands z figurkami od Wargames Atlantic. To już będzie od Atlantika drugi zestaw rzymski, tym razem gladiatorów. Skirmish to będzie futurystyczno-punkowy skirmish. I Childhood, gra, która najbardziej mnie z tego interesuje, o której wiem nic. Poza tym, że od twórców Forbidden Psalm i Mortal Realms to będzie grafika od niego pewnie. Żygam Grimdarkiem, więc jeżeli to będzie jakaś gra wyobraźni dzieci, jakieś fajne klimaty tego typu, cute, to jestem za jak najbardziej. Co się udało w tym roku? Po pierwsze Patronite. Wyłącznie dzięki patronom, którzy są kurde świętymi, bo dają kasy za nic, udało się zamówić maty z wyszukanymi oznaczeniami specjalnie pod Warcry, kratka dzieląca na 4, tereny na 3 stoły i zorganizować jeden turniej i odpukać na dniach drugi. Udało się też dobić do ilości godzin umożliwiających wejście we współpracę z YouTube'em. Spamują, jak widać teraz okrutnie, ale nie chcę dawać reklam w filmach, ale boję się też wypisać z programu, bo nie wiem, jak to wpłynie na promowanie w algorytmie. A wbrew temu, co opowiadam, zależy mi na wejściach, bo to podbudowuje morale. Więc niech spamują filtr, założyłem na pocztę.
Plan na ten rok to przetrwać, a w bonusie zrobić kolejne turnieje i może jeszcze jakoś się poudzielać w tak zwanym community, za przeproszeniem. Spokojnie sobie zacząć robić, znaczy zaczętą już armię Cities of Sigmar, skąd też tytuł. Nie dajcie się hasłom New Year, New Army i influencerom pokazującym, co sobie kupili na święta, całą nową armię i tak dalej. Coś do Moonstone'a, Capitol do Warzona, jak przyjdzie. I mam ochotę na zrobienie jakichś całkowitych randomów z plastików Northstara, Wargames Atlantic, jakichś niszowych lusków bez związku, podkonwertować to sobie tak od tak. No i pod Proxy Galaxy 2020, które w tym roku na pewno ujrzy światło dzienne tak na stówę. Aha. I wiem, że filmy są rzadko i przepraszam za co. I szczerze mówiąc, jestem po prostu zmęczony tak całkowicie i wszystkim. Więc to pomału będzie szło, ale będzie szło. Mam notatkę zrobioną tu, więcej robić i malować. Przewidywań na 2025 nie będzie za dużo. W zeszłym roku podejrzanie za dobrze mi wyszły. Nie chcę zapeszyć teraz. Ale po pierwsze, niezależnie jak naprawdę będzie wyglądała sytuacja z nowymi cłami w Stanach, da to GW wymówkę do podniesienia ceny ludków w Europie. I drugie, Wargames Atlantic utworzy kolejny dział, kolejną sekcję na swoje ludki, w której będzie tylko jeden zestaw.
To nie warsztat, to warsztat.
Dzisiaj warsztat to dosłownie warsztat. Zainwestowałem w regalik na farby, ale spokojnie nie z budżetu patronowego. To jest modułowa szafka z Hobbyzona. Zajebiście otaczam je, szczerze mówiąc, bardziej bym sobie to chciał jeszcze zrobić w miarę możliwości, żeby się tym zamknąć. Jest tak przytulnie w tym. Nawet jest domek dla ludków, którym słowo daję, wstawię tam i meble jakieś, żeby jak czekają na malowanie, żeby miało co robić. Jest to dużo bardziej pojemne niż myślałem. To można nawet tak w miarę wymyślić, żeby upchać pędzle właśnie między rzeczami. Tutaj się mieszczą jeszcze cytadelki w tych szufladach. Ludki, które robię, to jak widać właśnie z Wargames Atlantica i z Otmarka. Randomy, no i rzeczony Krasnal na Igrzyska Gier Bitewnych. Dobra, zrobię konkretne, magiczne przewidywanie, ale to będzie raczej nie na ten rok, a na jakieś kolejne.
Podczas prezentacji o Old Worldzie powiedzą, że zbliża się książka i w książce będą opisane nowe miejsca, ponieważ trzeba wyjść poza stary świat. I ludzie będą się cieszyć i będą mówić takie rzeczy jak Kislev albo Kitaj. Ale tak naprawdę okaże się, że to jest o nowym świecie i będą mroczne elfy i jaszczuroludzie. I będzie to spinowane mniej więcej tak. Tak, mówiliśmy początkowo, że nie przewidujemy tych armii, ale zdaliśmy sobie sprawę, że to bardzo ludziocentryczny punkt widzenia. To, że Imperium nie wiedziało jeszcze o Nowym Świecie, nie znaczy, że on nie istniał. Elfy wiedziały o Naggaroth za dobrze, ba i zbłąkany ludzki kapitan mógł tam zawitać. Gracze będą bardzo podekscytowani, mając w końcu szansę ponownie odwiedzić te miejsca. To bardzo ekscytujący czas, najlepszy, by dołączyć do grania w Old World. Mam też kolejną ekscytującą wiadomość. Tak, mówiliśmy początkowo, że nie przewidujemy klasycznych nieumarłych i ich wampirzych władców, ale zdaliśmy sobie sprawę, że nawet jak zagrożenie ze strony wampirzych księstw nie jest w tym okresie tak poważne, nie możemy odmówić graczom możliwości odgrywania tych klasycznych scen walki ze stworami nocy. To bardzo ekscytujący czas dla graczy w Old World. Fantastic. Przejdźmy do kolejnej zapowiedzi. Mam też doskonałą wiadomość dla tych, którzy zachowali modele Stormcastów wycofane z Age of Sigmar.